Siemanko, z tej strony Vittu i dzisiaj pokażę Tobie, jak zrobić przydatny MobGrinder na serwerze Skyblock. Do tego będziemy potrzebować, jak to na Skyblocku, cobblestone i będziemy potrzebować wody. A więc tak, robimy platformę cztery na cztery. Oj, przepraszam. cztery na cztery, tak, o. Tutaj, oj, trochę za duże, przepraszam. Wybaczcie mi tą presję. Okej. Okej, cztery na cztery. Teraz robimy ee, dwadzieścia kratek w górę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, cztery, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście. Bo bynajmniej wtedy mamy pewność, że jak moby będą nam spadać, to od razu się zabije. Wtedy już wiecie, taka pewność, że mob od razu po spadnięciu się zabije. No i tutaj o jedno za wysoko zrobiłem. Dobra. Jest git. Dobra, i mamy dwadzieścia zrobionych w górę. Dobra, teraz jest dwadzieścia. Zabudowuj-, zabudujemy to. O Boże, spadłem. Na serwerze Skyblock już byście dawno pewnie nie żyli. <laughs> Także dobra, tutaj zabudu-, zabudujemy. Teraz tak. Robimy osiem kratek do tyłu. Tutaj. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Dobra, w sumie tutaj to też można powiększyć, także tutaj nie martwcie się. Ok. Teraz tak, zabudowy-, zabudujemy to w taki sposób, że żeby na siedem kratek nam woda się rozlała. Teraz patrzcie. Rozlewamy dwa wiaderka wody i... Oj, coś, coś... Aha, dobra, nie postawiłem drugiego wiaderka. I widzicie, jak widzicie, woda y, będzie spychała nasze moby tam na dół, żeby one się zabijały. Ja teraz pewnie to przyspieszę, żeby was nie zanudzać. Także widzimy się za chwilkę.
Okej, przepraszam bardzo, złapałem laga. Yy, a więc tak. Teraz trzeba zrobić platformę, na której będą się respiły nasze moby. Teraz tak, po... na Skyblocku to będzie trochę trudno, także najlepiej z shiftem to zróbcie, żebyście nie spadli po prostu. Zabudujcie sobie właśnie te tutaj rogi z wodą. W jaki sposób już pokazuję. Oj, spadam na dół, zobaczcie. Zabudujcie sobie to tak. Oj. Ja to robię na Creative, także mam o wiele łatwiej niż wy na Skyblocku. Dobra. No i jeszcze tutaj ten, jeszcze dwa rogi. Wybaczcie mi czasami za lagi, ale to nie już ode mnie zależy. Dobra, i jeszcze tylko ten bok. Ok. I teraz pewnie znowu to przyspieszę, żebyś, żebym was nie męczył, także widzimy się za chwilkę. Ok, jak widzimy, platforma wygląda tak. Tak wygląda nasza platforma. I teraz trzeba zrobić, jako się zabudować. Także potrzebujemy dużo, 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 dużo kobla. Bo z drewna to się nie opłaca robić, bo na przykład jak serwer nie ma blokady, na przykład przed wybuchaniem creepera, a to jest chyba już praktycznie na każdym serwerze, także nie powinno być z tym żadnego problemu. Dobra, teraz znowu to przytnę. Znaczy przyspieszę, bo nie chcę was znowu zanudzać. Także widzimy się, jak ja to zabuduję. Także teraz przyspieszę wam, żeby was nie zanudzać po prostu.
Ok, jak widzimy, zabudowałem to, tylko miałem lekkie lagi. E, peaceful, dobra, ustawię to teraz na easy, żeby wam pokazać, jak to mniej więcej będzie działało. E, jeżeli byście chcieli, żeby też e, respiły wam się endermany, to po prostu powiększcie to o trzy w górę i... Tak, trzy w górę. Ok, mniej więcej mogę wam to teraz pokazać. Zespawnuję par... kilka zombie. Ok, jak widzimy, są zombie. Zombie? Albo czekajcie, jeszcze może na dole zabuduję to jakoś ładnie. Oj, przepr- przepraszam za te lagi, ale to już nie ode mnie. Okej, jestem, przepraszam. Coś mi po prostu... Dobra. Najlepiej to zabudować. Hmm. Znaczy może pokażę, jakby to działało z mieczykiem. Jak widzicie, yy, najlepiej jeszcze tutaj, tutaj sobie po bokach zabudować, bo jak właśnie widzicie, yy, jeden spadł. Może wejdę do góry, pokażę wam. A i widzicie, tutaj są zombiaczki. Może ja pokażę, że to niby ja jestem takim zombiaczkiem, a sobie wchodzę tak nieświadomie. Zaczynam powoli spływać. Spływam na dół. Zostaje mi tam może jedno, jedno serduszko. I padam na hita, jak widzicie. To jest bardzo przydatne na skyblockach.
I to wygląda od góry tak, taka duża, duża platforma. Dobra. Trzymajcie się wszyscy, łapkujcie, subskrybujcie, komentujcie, jeżeli wam się spodobało, to postaram się to postaram się wrzucać jeszcze jakieś poradniki i tak dalej i tak dalej. Także serdeczna łapka i trzymajcie.